Faza BBCH 31-33 w zbożach. Czas na odpowiednie odżywienie. Cześć Mariuszu.
Cześć.
Jesteśmy obecnie na plantacji zbóż, faza BBCH 31, to co przekroiliśmy i zaobserwowaliśmy. Nasze poprzednie materiały pokazywały to odżywienie do fazy BBCH 29, czyli mówiliśmy o miedzi, bo zboża muszą mieć miedź, to co podkreślaliśmy.
Tak.
Mówiłem też, wspominaliśmy o tym, o zabiegu T0, to ja w takim telegraficznym skrócie, jesteśmy na plantacji na Żuławach i tutaj była zastosowana T0, zastosowaliśmy według rekomendacji HEP-TCU w dawce 1,4 litra na hektar, do tego dodaliśmy Galaxy 2 litry na hektar, czyli tą siarkę. I do tego dodaliśmy, bo uważam, że w tym roku była potrzebna T0, dodaliśmy jeszcze morfolinę w postaci preparatu Celsivo. Jak oceniasz stan plantacji i co możesz zarekomendować na tą fazę BBCH 31-33?
Słuchajcie, naprawdę kapitalnie, zobaczycie to na przebitkach, widać, jak ta plantacja jest zdrowa na tym etapie. Więc tak jak będziemy przystępować do zabiegu T1, teraz oczywiście po tych chłodach, przymrozkach, kiedy te rośliny znowu nam troszkę pocierpiały, sporo fioletowych przebarwień na końcach liści, będziemy potrzebować stymulacji. Tak? Przede wszystkim Agravita Aktiv 48, już teraz możemy ją włączyć do naszej technologii. Dlaczego? Pamiętajcie, chłód to jest zatrzymanie we wzroście, bardzo często powiązane właśnie z ograniczeniem pobierania fosforu. Fosfor to energia. Te rośliny po prostu złapią temperaturę i co wtedy? Powolutku, powolutku zaczną się same regenerować, tak?
Zacznę. Tak.
Nie traćmy tego czasu. Zastosujmy te pół kilograma Agravita Aktiv 48 Plus już teraz, zaraz po przymrozkach, po tych chłodach i jak najbardziej 48 pozwoli Wam wzmocnić te pędy kłosonośne, te, które mają zostać, tak? Już tutaj redukcja powoli zaczyna następować, tak?
To, co miało być zredukowane, to się zredukowało. Tutaj widzimy te niedobitki, to sobie oczywiście drążyliśmy dawką azotu, ale teraz to, co zostało, musimy to napędzić, zmobilizować do wzrostu i szybko zregenerować.
Tak. I teraz tak, oprócz tej 48, która u nas jest takim bardzo dobrym stymulatorem, oczywiście polecamy siedmiowodny siarczan magnezu, Agravita siarczan magnezu jako pierwszy do opryskiwacza, te 10 kg na hektar spokojnie w tych fazach można zalecić.
Ok.
Do tego, słuchajcie, jesteśmy już w fazie, gdzie podkreślaliśmy, miedź już była podana, powinna być.
Powinna być podana do 29 i zamykamy ten temat.
Dokładnie, dokładnie. Jeśli nie podaliście, naprawdę zróbcie to jak najszybciej, tak?
Najlepiej do końca fazy krzewienia już widzimy, jest już po tej fazie. Oczywiście, słuchajcie, nagrywamy na północy, tak? Różnie to się w kraju układa.
Tak.
Natomiast takim mikroelementem, który na pewno musicie dodać w tym momencie, jest mangan.
Dokładnie.
Mangan, który poprawia nam również zdrowotność, który poprawia wykorzystanie azotu tej właśnie dawki, którą rzuciliśmy teraz niedawno. I przede wszystkim mangan będzie wpływał na wybarwienie, na intensywność tutaj blaszki liściowej. Więc zwracam na to uwagę. 1,5 litra naszego manganu Mn 16,3, bardzo fajna forma, płynna, bardzo często klienci ją wybierają, więc podajmy ją w tym momencie z Agravitą Aktiv 48+.
I siarczanem magnezu.
I siarczanem magnezu oczywiście.
I możemy oczywiście to wszystko jeszcze okrasić i wzmocnić takim typowym NPK, czyli Agravitą Complete w dawce 2 kg na hektar i to będzie taka po raz kolejny taka wzmocnienie tej pszenicy, wzmocnienie tych zbóż, regeneracja i silniejszy wzrost, żeby przeskoczyć ten moment postoju zboża po tych chłodach.
Dokładnie. Dokładnie. Wykorzystajmy tą wilgoć, która jest jeszcze w tym momencie, tak? Bo jej jest naprawdę bardzo mało, więc zachęcamy do takiej mikstury, żeby ją podać zaraz po tych chłodach.
Dobrze, drodzy Państwo, to tyle, jeśli chodzi o odżywienie w fazie BBCH 31-33. To jest rekomendacja na te fazy rozwojowe.
Dokładnie.
Dziękuję, Mariuszu, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.